No dobra. Zobaczmy. Okej. Czyli będzie jakieś punkowe, jakieś takie klimaty pewnie, bo już widzę po klipie.
Mała, muszę cię zostawić, ale mamy jeszcze chwilę, zanim mój papieros zdąży się wypalić. Zanim to przeminie, przeżyj ze mną całe życie, ale to tak między nami. We krwi płynie mi punk rock, co sprowadził na dno, nie próbuj mnie ocalić. Jestem spadającą gwiazdą, świecę tak jasno, nie da się nie zauważyć. We krwi płynie punk rock, nie pozwól mi zgasnąć. Jak ci smutno, to zadzwoń. Po co mi hajs? Bez ciebie całe życie traci smak.
Okej. Fajny numer. Ja na razie mi się podoba. Yy, tak właśnie myślałem, że, że jak White yy, wrzuci, to będzie właśnie w takim stylu bardziej. Ym, ja i tak czekam na jakiś numer, kurwa, ja wiem, że ja wiem, że w ogóle, że White jest strasznym fanem, kurwa, bitów ee, glogangowych, kurwa, czy wkifowych. W chuj chciałbym, żeby na tej płycie, jak będzie, jak będzie jakiś, e, jakiś numer, to żeby był na tym bicie, bo ja wiem, że on jest strasznym fanem tego, kurwa. Ten klip daje mi vibe takiego starego serialu Zeke i Luther, no bo to taki ma mieć styl trochę, nie? Bo Zeke i Luther też był stary, ogólnie te takie mm, skaterskie klimaty yy, tam wczesne, dwutysięczne i tak dalej, no to yy, wszystkie mają takie ten, wszystkie mają takie, yy, takie klimaty, nie? Zeke i Luther też był taki, kurwa. Zresztą cały przecież, cały przecież yy, mm, taki vibe Tony'ego Hawka trochę jest, nie? Właśnie punk rockowy, kurwa, i tak dalej, skaterski i tak dalej, więc yy, spoko, nie? Spoko, spoko.
Bez ciebie całe życie traci sens. Dla
Wszystkie bajki kiedyś miały takie intro rockowe. No tak, no bo to jest właśnie, kurwa, trochę, trochę znak tamtych czasów, bo wtedy nie był pop, najpopularniejszym wtedy moim zdaniem nie był rap, kurwa, tylko właśnie rockowe, takie właśnie yy, metalowe, jakieś takie, wiesz, pop, pop rockowe, pop-punkowe, kurwa, rzeczy, rockowo-punkowe rzeczy, nie? I wtedy bardzo to było popularne. Przecież intra disneyowskie wszystkie, kurwa, miały taki vibe, nie? Dlatego to się, dlatego te numery są bardzo nostalgiczne, kurwa, dla tych dzieciaków, co gdzieś tam, wiesz, oglądały, kurwa, Jetixa i tak dalej, i te wszystkie bajki i tak dalej, to wszystko ma taki vibe. I na przykład Nie ma tak Hotel przecież też ma ten Hannah Montana, kurwa, te wszystkie inne, ten... Fajny ma to vibe po prostu.
ciebie gwiazdę z nieba zajebie, żeby zobaczyć cię. Zrobiłbym wszystko, nawet przemierzył ocean. Nie mów, że boli, zagoi się do wesela. Tęsknię, nie zgrywam bohatera.
Gorzkie łzy nic nie znaczą przy natłoku słodkich kłamstw. Nie naprawisz mnie, będzie mi ciebie brak. Nie potrafię się na zawsze pożegnać, ale przepraszam mała, muszę cię zostawić. Ale mamy jeszcze chwilę, zanim mój papieros zdąży się wypalić. Zanim to przeminie,
Fajną ma tą le- linię melo melodyczną na, yy, na refrenie, zajebiste. Właśnie taki w chuj nostalgiczna jest ta linia melodyczna, podoba mi się. Myślę, że jeśli to siądzie, to może kurwa na wakacje ładnie, ładnie się wpierdolić w głowy ludzi.
przeżyj ze mną całe życie, ale to tak między nami. We krwi płynie mi punk rock, co sprowadził na dno, nie próbuj mnie ocalić. Jestem spadającą gwiazdą, świecę tak jasno, nie da się nie zauważyć.
Fajne. Podoba mi się. Zajebiste. Ten duszek mi przypomina jakiegoś kurwa Pokemona. Tego kurwa jak on miał? Ga nie Gast kurwa, jak on się... Jak się nazywał ten Pokemon kurwa? Ten taki Gengar kurwa. Nie? To nie jest... No trochę tak. Albo Gastly trochę? Gengar, Gastly? Nie wiem. Okej, no takie fuzja, fajne. Inspirowane na pewno? Też mi się tak wydaje, no.
Ej Multi Multi Multi, mam ważne pytanie, jak to jest z robieniem shotów z twoich reakcji? Odpowiedz mi, bo nie odpisuje mi nikt na maile, dzięki.
No, na YouTubie nie, na TikToku spoko. Fajne. Podoba mi się. A, bo to w ogóle na nowym kanale jest w ogóle już teraz, nie? Skitu, zapomniałem. Fajne, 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 podoba mi się. Zajebisty numer. Zajebisty numer. Zajebisty numer. Yy... No... Myślę, że płytka będzie spoko.
Drogi imperatorze z Głupczy.